Cześć, siemano, tutaj Alessandro, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii z Football Managera 2014. Dzisiaj zagramy sobie wielki finał Pucharu Polski w meczu tym podejmiemy zespół Legii Warszawa. Po raz drugi z rzędu udało się za kadencji Michaela Winda w Śląsku Wrocław awansować do właśnie wielkiego finału. Jak pamiętacie, w zeszłym sezonie udało się w wielkim finale pokonać 1-0 zespół Jagiellonii. Teraz staniemy przed szansą na obronę tytułu właśnie w Pucharze Polski. Na początek oczywiście jak zwykle terminarz. A więc ostatnio skończyliśmy sobie na meczu z Lechią Gdańsk, przegranym 1-2 na PGE Arenie. No i wyobraźcie sobie, że od tego spotkania nie przegrałem 11 spotkań z rzędu. Potem po tym meczu z Lechią Gdańsk mieliśmy spotkanie na wyjeździe z Miedzią Legnica i tutaj wygraliśmy 3-2. Dwie takie bardzo kuriozalne bramki w tym spotkaniu padły. Najpierw samobój Łukasza Skorupskiego, później samobój także Patryka Dragona, no ale gole Salinasa, Dragona i Mateusza Długołęckiego dały nam zwycięstwo w Legnicy. Później mecz ćwierćfinałowy Pucharu Polski, no i los skojarzył nas z zespołem Wisły Kraków. Pierwszy mecz zremisowany na wyjeździe na Reymonta 0-0, następnie mecz z Widzewem Łódź na własnym boisku i wygrana po dwóch trafieniach Kamińskiego 2-0. W tym meczu czerwoną kartkę zobaczył François Pierre. Potem pojedynek z Olimpią Grudziądz i kolejne pewne zwycięstwo 3-1, gole Kamila Drygasa, Miłosza Przybeckiego i Stefano Padovana. Następnie rewanż w ćwierćfinale Pucharu Polski z Wisłą Kraków. No i po golach Przybeckiego i Padovana wygraliśmy 2-0 i awansowaliśmy do półfinału tych rozgrywek. Następnie mecz z Arką Gdynia i zwycięstwo pewne 3-0, trafienia Isupowa, Fofany i François Pierre'a dały nam pewne zwycięstwo w Gdyni. Później mecz z Legią Warszawa, no i na własnym boisku po trafieniu znajdującego się w znakomitej formie François Pierre'a pokonaliśmy Legionistów 1-0 w obecności prawie 33 tysięcy widzów. No i potem półfinał Pucharu Polski, a tutaj los skojarzył nas z Lechią Gdańsk. Pierwszy mecz u siebie wygrana 3-2, trafienia Loika Pere, Miłosza Przybeckiego i Dawida Kamińskiego. Następnie remis, dosyć sensacyjny remis z Zawiszą, ponieważ Zawisza zajmowała w tym momencie i dalej zajmuje ostatnie miejsce w tabeli ligowej. No i tylko remis 2-2, tam przegrywaliśmy najpierw 0-1, później 1-2, no ale wyrównał kapitalnym strzałem z rzutu wolnego Jorge Salinas i ostatecznie mecz na naszym boisku zakończył się podziałem punktów. No i potem półfinał z Lechią Gdańsk w Pucharze Polski, mecz rewanżowy, no i kolejne zwycięstwo, tym razem 2-1, Kamil Drygas i Dawid Kamiński autorami goli. No i to właśnie ten mecz dał nam awans do wielkiego finału Pucharu Polski. Następnie Rozpoczęliśmy zmagania w grupie mistrzowskiej, do której awansowaliśmy. No i w pierwszym meczu pokonaliśmy na Łazienkowskiej zespół Legii 1-0 po trafieniu Anzora Isupowa. Spójrzcie może, jak wyglądała tabela po 30 rozegranych kolejkach, a więc awansowaliśmy do grupy mistrzowskiej. Z trzeciego miejsca mieliśmy tyle samo punktów co Lechia Gdańsk, a więc 61 oczek. Lech wyprzedzał nas o 5 punktów. Ponadto do grupy mistrzowskiej awansowały zespoły Jagiellonii Białystok, Legii Warszawa, Pogoni Szczecin, Zagłębia Lubin, a także Korony Kielce. W grupie spadkowej znalazły się Widzew, Arka Gdynia, Wisła, Miedź Legnica, Górnik Zabrze, Ruch Chorzów, Olimpia Grudziądz i najsłabsza w stawce Zawisza Bydgoszcz. No i właśnie rozpoczęliśmy zmagania w grupie mistrzowskiej. Tak obecnie przedstawia się tabela po pierwszej rozegranej kolejce. My pokonaliśmy zespół Legii 1-0. Lechia przegrała z Zagłębiem, dzięki czemu awansowaliśmy na drugą pozycję w tabeli. Natomiast Lech bardzo pewnie pokonał na wyjeździe Koronę Kielce. No i tutaj zachował prowadzenie w ligowej tabeli. Czwarta jest Jagiellonia, piąta Legia, szósta Pogoń Szczecin, siódme Zagłębie, ósma Korona Kielce. Grupa spadkowa tutaj na czele jest jak na razie Widzew Łódź, przed Arką Gdynia i Górnikiem Zabrze, a jak na razie do pierwszej ligi spadają Olimpia Grudziądz i najsłabsza Zawisza Bydgoszcz. Dobrze, moi drodzy, teraz już chyba czas przejść do tego bardzo, bardzo ciekawego, mam nadzieję, spotkania finałowego w Pucharze Polski z zespołem Legii. Jeszcze może pokażę Wam, w jaki sposób my i w jaki sposób Legia. Jeszcze może przypomnę po prostu drogę do Pucharu, do właśnie tego finału Pucharu Polski. A więc, jak pamiętacie, my pokonaliśmy po drodze Chojniczankę w drugiej rundzie 4-0, następnie 4-1 Piasta Gliwice. Potem właśnie już wspominane przeze mnie w tym odcinku ćwierćfinał z Wisłą 0-0 i 2-0. No i półfinał także z zespołem Lechii, który wygraliśmy dwukrotnie 3-2 u siebie i 2-1 na PGE Arenie w Gdańsku. Następnie Legia, może jeszcze pokażemy drogę Legii do wielkiego finału. Legia, zespół, który w zeszłym sezonie, jak zapewne dobrze pamiętacie, pokonaliśmy bodajże w półfinale, o ile się nie mylę. Jeszcze za chwilę sobie to sprawdzimy. A więc zatem zobaczmy drogę Legii do finału. Legia pokonała w drugiej rundzie po dogrywce Radomiaka Radom 3-1, następnie 4-1 zespół Zagłębia Lubin w trzeciej rundzie. W ćwierćfinale Legioniści zmierzyli się z Miedzią Legnica u siebie 0-0, no i 1-0 na wyjeździe. No i potem w półfinale Ruch Chorzów u siebie zwycięstwo 3-1, na wyjeździe porażka 2-3. No i to również oznaczało, że zespół z Łazienkowskiej zmierzy się w wielkim finale Pucharu Polski. A oto jeszcze tutaj przy okazji pokażę Wam listę nieobecnych. Sigurdsson, Kochański i Szadrach to są zawodnicy, którzy nie wystąpią w zespole Legii Warszawa. U nas wypadają niestety zawieszeni za kartki François Pierre, Mathieu Debons, także kontuzjowany Jakub Nekarz i kontuzjowany rezerwowy bramkarz Dariusz Trela. No i już może zatem przejdźmy do ustalenia taktyki na to spotkanie. No niestety Debonsa i Piera musimy wyrzucić ze składu, zastąpią ich Andre Olive, a także oczywiście Fabrice Sakala, dzięki czemu Padowan powędruje na ławkę rezerwowych. No i tutaj Peret, Przybecki, Salinas i Supow, Pospisil, Drygas troszkę mają słabą kondycję, Dragon również ma słabą kondycję, no ale niestety kontuzjowany jest Jakub Nekarz, a boję się troszkę dawać Alana Urygę na środku obrony z racji tego, że ma tutaj, jak widzicie, słabe ogranie, ponieważ no już od dłuższego czasu Alan Uryga jest tylko rezerwowym w naszym zespole. W pierwszym składzie grywają właśnie Pospisil i Kamil Drygas. No i cóż, może tak sobie zostawimy, mimo że Dragon ma dosyć niską kondycję. No a tutaj za bardzo chyba nie ma go kim zastąpić, chyba że ewentualnie zaryzykujemy i damy szansę Urydze. Tak chyba zrobimy, bo chyba to będzie lepsze wyjście niż delegowanie do pierwszego składu zmęczonego Patryka Dragona. Peret, Salinas, Przybecki, Isupow, Drygas, Pospisil, Fofana, Olive, Uryga, Nsakala i Skorupski. Takie ustawienie. No jak widzicie, troszkę słabo u nas z kondycją, no ale mam nadzieję, że to jakoś drastycznie nie wpłynie na przebieg tego spotkania. Także półfinał Ligi Mistrzów w tym samym dniu się odbywa. Manchester City podejmuje Inter. No, pan Paweł Gil będzie arbitrem tego spotkania. 55 tysięcy widzów, a więc komplet zasiądzie na Stadionie Narodowym w Warszawie. No więc można powiedzieć, że niejako Legia może zostać uznana za gospodarza tego meczu, bo z racji tego, że mecz odbywa się w stolicy, no to sądzę, że zdecydowanie więcej kibiców przybędzie tutaj z Warszawy, aniżeli z Wrocławia. Chyba że są przyznawane bilety po prostu tak samo. Jeżeli się mylę, no to mnie poprawcie, jak to jest w rzeczywistości w Pucharze Polski. Składy obydwu zespołów właśnie na waszych ekranach. Dzisiaj Legia zagra w bramce Sandomierski, dalej Olkowski, Brawo, Mazek, Oleksy, João Mario, Mierzejewski, Berthaus, Hoi, Starzyński i Kamara. Zespół Jana Urbana. No, ten sezon na pewno nie może zaliczyć do szczególnie udanych, ponieważ no, już rośnie ta strata do najlepszych drużyn. W zeszłym sezonie Legia o mało co nie wywalczyła pucharu, nie wywalczyła o mało co Mistrzostwa Polski, jak pamiętacie. Gdyby nie ta porażka w końcówce z Widzewem, no to Legia prawdopodobnie, a nie my, zostałaby mistrzem Polski. No ale to już historia teraz.
Czas skupić się na tym spotkaniu. Pokażcie, na co was stać. No, wszyscy piłkarze zadowoleni. Ostatnio morale jest naprawdę wysokie. Motywacja jest spora, jak widzicie, to morale wygląda całkiem fajnie. To, o czym wspomniałem, 11 spotkań z rzędu bez porażki. No i mam nadzieję tutaj przedłużyć tą passę do 12 meczów. Rozpoczęła Legia. No ja już jakiś uraz Andre Olive. Tam kontuzjowany, miejmy nadzieję, że dokończy to spotkanie na środkowy obrońca. No i pierwsza nasza akcja, Fofana, Kamil Drygas. Fofana do Przybeckiego, Przybecki, ale niestety stracił tę piłkę. Oleksy, dalekie wybicie. Świetne teraz wejście Sakali, jest Loic Perez. Uwaga, Isupow! I bramka 1-0, 15 minuta. W zasadzie już 16 minuta spotkania. No i 20 gol w tym sezonie zdobyty przez Anzora Isupowa. No nie jest to tak znakomity sezon Ukraińca jak zeszły, no ale naprawdę sporo bramek strzela w tym sezonie Ukrainiec. Uwaga, teraz Kamara, jest szansa dla Legii. Mierzejewski, Paweł Oleksy. Oleksy, jest Fofana, dobre wybicie i przejmujemy futbolówkę. Loic Peré. Loic Peré pędzi tutaj prawym skrzydłem, kapitalnie się rozpędza do Anzora Isupowa, ten przerzuca do Przybeckiego. Uwaga, Przybecki 2-0, kapitalne zagranie Anzora Isupowa. No i prawoskrzydłowy w naszym zespole Miłosz Przybecki, piłkarz, który sporo czasu stracił w tym sezonie na kontuzjach, dobija Legię, jest 2-0 w tym momencie, mamy 35. minutę gry, no i jesteśmy naprawdę na uprzywilejowanej pozycji w tym momencie. No i teraz niestety kolejna kontuzja, a więc Salinas tym razem ucierpiał, a więc zastąpimy go Kamińskim. Natomiast Anzor Isupow powędruje na ofensywnego pomocnika, a Kamiński powędruje na atak. No nie wiem, właśnie zastanawiam się jeszcze, czy nie zmienić tego Andre Olive, który może nam się przydać jeszcze w kolejnych spotkaniach. No może tak zrobimy, nie będziemy ryzykować jakiejś groźnej kontuzji młodego Francuza. No naprawdę szkoda, że François Pierre nie może zagrać w tym spotkaniu, bo to jest taka nasza ostoja defensywy w tym sezonie. No i cóż, zatem dwie zmiany wymuszone praktycznie jeszcze przed przerwą. Zaraz przed ostatnim gwizdkiem w pierwszej połowie dokonujemy dwóch zmian, no ale do przerwy prowadzimy 2-0. Jestem bardzo zadowolony z rozwoju sytuacji. No i rozpoczynamy drugą połowę. Mam nadzieję, że to zwycięstwo, które jest już tak blisko, nie wymknie nam się z rąk. No i uda się mi zdobyć swój trzeci tytuł w tym sezonie. No i kolejna kontuzja, tym razem ucierpiał Anzor Isupow.
A więc kolejna kontuzja jednego z kluczowych graczy w moim zespole. Teraz odzyskaliśmy piłkę. Patryk Dragon. Uryga, no co robi Uryga? No już myślałem, że popełni błąd, naprawdę niewiele brakowało. Kamil Drygas i Miłosz Przybecki, Anzor Isupow. Jego chyba też trzeba będzie zmienić. Przybecki, Drygas i Supow. Ładnie teraz rozegrana piłka. Przybecki, uwaga, dośrodkowanie, Kamiński! 3-0. No to już jest chyba knockout zespołu Legii Warszawa. Kapitalne dośrodkowanie Przybeckiego i bramka strzelona przez Dawida Kamińskiego. 3-0 prowadzimy na Stadionie Narodowym w Warszawie. No i musimy chyba dokonać tej trzeciej zmiany, a więc wprowadzimy na boisku Riamondiego, który zastąpi Isupowa. Riamondi powędruje na środek pomocy, natomiast Pospisil przeniesie się na pozycję ofensywnego pomocnika, wysuniętego rozgrywającego. No i jeszcze tutaj motywacja dla Szwajcara. To była ostatnia trzecia zmiana w naszym zespole. Jeszcze Anzor Isupow, jeszcze Peret. Isupow. Isupow do Loika Pere. Loik Pere. Uwaga, zrobił sobie troszkę miejsca. Świetne zagranie do Przybeckiego. Ależ teraz ładne uderzenie byłego piłkarza Polonii Zagłębia Lubin i kapitalna interwencja tam golkipera Legii, a więc ostatnia trzecia zmiana w naszym zespole. No miejmy nadzieję tylko, że to nie będą jakieś groźne urazy, bo zarówno Andre Olive, jak i Anzor Isupow, a także oczywiście Jorge Salinas to kluczowe postacie naszego zespołu. Uwaga, teraz Kamiński, świetne rozegranie, Pospisil! Ładny strzał Czecha, jednak zbyt słaby, aby tutaj zaskoczyć Sandomierskiego. To już ostatni gwizdek prawie, no jeszcze jedna kontuzja. Niestety Riamondi, no bardzo dużo tych kontuzji. Aż 4 kontuzje w jednym meczu, no to naprawdę chyba mi się jeszcze nie zdarzyło. No miejmy nadzieję, że nie będziemy mieli właśnie po tym meczu jakiegoś szpitala w zespole. Także słaba kondycja wielu piłkarzy. Jeszcze Nsakala, jeszcze jedno dośrodkowanie. Jeszcze udaje się Legii wybić futbolówkę. Mierzejewski. Już niebawem arbiter zakończy to spotkanie, no i to już jest koniec, możemy świętować. <laughs> Nawet piłkarze kontuzjowani wybiegli z ławki rezerwowych. Ostatni gwizdek, a więc nasze trzecie trofeum w Śląsku staje się faktem. Zdobywamy Puchar Polski. Jestem oczywiście bardzo zadowolony z tego wyniku. No i zdobywamy trzecie trofeum. Spójrzmy tutaj, zmiażdżyliśmy Legię, która miała tylko 4 strzały, my aż 10. No i oczywiście po wyniku widać, że zdecydowanie tutaj dominowaliśmy w tym spotkaniu. Dawid Kamiński został najlepszym strzelcem Pucharu Polski w tym sezonie z 6 trafieniami na koncie. No i moi drodzy, nasze trzecie trofeum staje się faktem. No i tutaj bez względu na okoliczności, bez względu na końcowe rozstrzygnięcia w lidze, już zapewniliśmy sobie zespół w zespole Śląska Wrocław po raz kolejny europejskie puchary, bo oczywiście triumfator Pucharu Polski gra w przyszłym sezonie w Lidze Europejskiej. No tutaj oczywiście zadowolony zarząd, piłkarz meczu Miłosz Przybecki, bramka i asysta. Ja oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, po tym sezonie rozstaję się ze Śląskiem Wrocław, gdzieś przeniosę się za granicę, poszukam jakiegoś dobrego klubu za granicą. No w Śląsku, myślę, osiągnąłem już wszystko. Zdobyłem mistrzostwo, zdobyłem już w tym momencie dwa Puchary Polski. Jeszcze mamy szansę na zdobycie jednego mistrzostwa. Także udało się awansować do Ligi Mistrzów. Myślę, że to trafne spostrzeżenie. Od zawsze lubię te rozgrywki. Tak jest. Ma swój wielki dzień. Czy jesteście w stanie wykorzystać ten sukces, by w przyszłości powalczyć o trofea? Oczywiście nie widzę przeciwwskazań. Wasi kibice na pewno będą świętować do bladego świtu. Zwycięstwo w każdych rozgrywkach sprawia wielką frajdę. Doprowadził pan zespół do finałowego zwycięstwa. Jak pan ocenia mecz finałowy? Było trudniej niż oczekiwałem, ale koniec końców wygraliśmy. Ok, a więc udało się awansować do europejskich pucharów już bez względu na wszystko. No ale oczywiście do końca sezonu będę walczył o tytuł mistrzowski. Premia drużynowa dla drużyny 325 tysięcy złotych. Tutaj widzicie podsumowanie, najwięcej asyst. Maciej Rybus, najlepszy strzelec, Dawid Kamiński, największa niespodzianka Kalisia Kalisz, największe rozczarowanie Termalica Bruk-Bet Nieciecza. No i otrzymujemy 106 tysięcy złotych za udział w rozgrywkach. No i 425 tysięcy za wygraną, a więc ponad pół miliona złotych kasujemy za wygraną w Pucharze Polski. Abel Resino również, trener Deportivo, był na tym spotkaniu. Przypominam, że oczywiście do Deportivo po tym sezonie powędruje Kamil Drygas. No i tutaj jeszcze widzimy, obserwował Dajko Fofane i Anzora Isupowa. No i właśnie teraz chwila prawdy. Riamondi 2 tygodnie, no nie jest tragicznie. Jorge Salinas 6 tygodni. Oj, także chyba już do końca sezonu niestety nie zobaczymy Jorge Salinasa. No wielka szkoda, bo Paragwajczyk bardzo by nam się przydał. No ale niestety taka jest piłka. Piłka to sport kontaktowy. Niestety czasem zdarzają się także kontuzje, także będziemy musieli sobie już do końca sezonu radzić bez Paragwajczyka. No i tutaj oczywiście informacja o tym, że zapewniamy sobie udział w drugiej rundzie kwalifikacyjnej Ligi Europejskiej w przyszłym sezonie, moi drodzy. Zatem po raz drugi z rzędu wygrywamy Puchar Polski, a więc naprawdę wielkie, wielkie osiągnięcie, kolejne wielkie osiągnięcie w Śląsku. Wrocław, jak widzicie tutaj drugi raz z rzędu. Spójrzmy, komu udało się ostatnio. No Legii udało się w roku 2013 obronić tytuł. Tak to poza tym nikomu nie udało się właśnie tego tytułu obronić, a w ostatnich 5 latach, 6 w zasadzie latach, trzykrotnie triumfował Śląsk Wrocław.
Także jeszcze przed moją kadencją tutaj w 2015 roku również Śląsk Wrocław zwyciężył w rozgrywkach Pucharu Polski. No i jeszcze oczywiście do końca tutaj pozostaje 6 spotkań w lidze, no i także mamy sporą szansę na Mistrzostwo Polski. Jeżeli oczywiście będziemy w tak wysokiej formie jak do tej pory, no to nic nie staje na przeszkodzie, abyśmy zdobyli kolejne trofeum, czwarte już do kolekcji podczas mojej przygody w Śląsku Wrocław. Teraz przed nami pojedynek z Pogonią Szczecin, następnie mecz z Koroną, no i tutaj ten kluczowy, myślę, mecz z Lechem, także bardzo ważny mecz z Lechią. A my oczywiście zobaczymy się na tym ostatnim spotkaniu, gdzie na wyjeździe podejmę zespół Jagiellonii. Kto wie, być może wówczas będę miał już zapewnione Mistrzostwo Polski, być może wówczas nie będę miał już szans na mistrzostwo, a być może jeszcze trzecia opcja jest taka, że właśnie będzie to mecz, który zadecyduje o tytule mistrzowskim. O tym wszystkim przekonacie się już w kolejnym odcinku, ale jeszcze zanim go zakończę, to oczywiście pokażę Wam także statystyki moich piłkarzy. Jeszcze raz średnia ocena najwyższa, no to tutaj stoperzy Olympique Marsylia, stoperzy z Francji, a więc François Pierre, André Olive, na razie najwyższe oceny w moim zespole. Dalej Jorge Salinas, którego niestety już w tym sezonie nie zobaczymy. Następnie Anzor Isupow, Patryk Dragon. No, jest jeszcze kilku piłkarzy, którzy mają średnią ocenę powyżej 7, to Fabrice Nsakala, Miłosz Przybecki, także Alan Uryga, Loic Pere, a także Mateusz Długołęcki. Najlepszy strzelec w zespole to oczywiście Anzor Isupow, 20 bramek już w tym sezonie strzelił. Młody Ukrainiec, król strzelców zeszłego sezonu. Dawid Kamiński 13 trafień, Stefano Padovan 11, po 8 Pere, także François Pierre, 7 mają Andoch, Przybecki i Jorge Salinas. Najwięcej asyst oczywiście Paragwajczyk Jorge Salinas, jak zwykle, jak w każdym sezonie, to jest piłkarz, który notuje najwięcej asyst w sezonie w moim zespole. Przypominam, że oczywiście w zeszłym sezonie to jest w ogóle piłkarz, który miał najwięcej asyst na koncie. Loic Pere 9 asyst, 8 Anzor Isupow, 7 asyst Nsakala, 5 asyst Oktawian Skrzecz, 4 Przybecki, Drygas i Padovan. Najwięcej razy zawodnikiem meczu wybierano François Pierre'a aż dziewięciokrotnie. No spójrzmy sobie może jeszcze raz na atrybuty tego niezwykle utalentowanego 21-letniego Francuza. Tylko 2 miliony złotych wartości. No i sądzę, że tutaj jeżeli obejmę jakiś inny zespół, już tutaj po tym jak rozstanę się ze Śląskiem, no to chyba skieruję swój wzrok w kierunku Anzora Isupowa, przepraszam, w kierunku François Pierre'a, no i będę chciał tego piłkarza sprowadzić. No między innymi François Pierre'a, bo mam kilku naprawdę tutaj dobrych zawodników. No także André Olive na początku robił sporo błędów, przez niego padało wiele goli, no ale teraz naprawdę jedna z ostoi defensywy mojego zespołu.
No i cóż, moi drodzy, jeszcze może rzućmy sobie okiem po pierwsze na finanse, jak wygląda status finansowy mojego klubu. Jak na razie mamy na koncie prawie 50 milionów, no a prognozowany stan konta to prawie 100 milionów, no a więc tutaj, no oczywiście to wynika z tego właśnie awansu do Ligi Mistrzów, to właśnie, jak wspominałem już w poprzednich odcinkach, to awans do fazy grupowej dał nam taki wielki zastrzyk gotówki. Przypominam, że oczywiście wciąż trwa rozbudowa bazy treningowej, także obiektów młodzieżowych. No i cóż, Śląsk Wrocław, jeszcze zapomniałem o tym wspomnieć, złożył mi już propozycję przedłużenia kontraktu, no ale nawet nie przeglądałem oferty, od razu przedłużyłem, przepraszam, oczywiście od razu odrzuciłem tę propozycję, bo już dawno, dawno postanowiłem, że po zakończeniu tego kontraktu, czyli 30 czerwca 2020 roku, rozstanę się ze Śląskiem, no i będę szukał pracy w innym klubie, także spójrzmy sobie jeszcze na posady, gdzie ewentualnie moglibyśmy się przenieść po tym sezonie. No ciężko tak naprawdę jest to stwierdzić w ogóle, które kluby teraz byłyby zainteresowane moimi usługami. Nie wiem, na ile moja pozycja jest mocna tutaj w europejskim futbolu, no ale tutaj bardzo niepewne tutaj są posady w Evertonie, Walencji, Leverkusen, AS Monaco. No te kluby naprawdę interesowałyby mnie tutaj, jeżeli chodzi o przedłużenie właśnie, o kontynuowanie mojej kariery menadżerskiej. No ale zobaczymy, co się wydarzy. Jeszcze przed nami jeden odcinek na pewno w Śląsku Wrocław. To będzie ten ostatni mecz z Jagiellonią, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i za poświęcony czas. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście nie zapomnijcie ocenić filmu, napisać komentarza. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze pisane w poprzednim odcinku. A my usłyszymy się już wkrótce. Do usłyszenia. Na razie. Cześć!